W świecie, gdzie blichtr i presja definiują każdy dzień, co dzieje się, gdy jeden z największych herosów futbolu staje twarzą w twarz z cichą desperacją? Oto historia Roberta Lewandowskiego, która wykracza daleko poza stadiony. To opowieść o spotkaniu, które wstrząsnęło mediami i ujawniło prawdę ukrytą za wizerunkiem supergwiazdy. Słońce Barcelony zalewa gotyckie fasady i tętniące życiem ulice. Dla większości to raj na ziemi. Dla Roberta Lewandowskiego to złota klatka. Każdy jego krok jest śledzony, każdy gest analizowany. Żyje pod nieustanną presją treningów, oczekiwań klubu i milionów fanów. Pomiędzy luksusową architekturą miasta a cieniem Camp Nou dźwiga na barkach odpowiedzialność, o której niewielu ma pojęcie. Pewnego popołudnia, opuszczając dyskretną restaurację w poszukiwaniu chwili normalności, jego drogę przecina postać. To nie jest fanka szukająca autografu. To kobieta, której twarz naznaczona jest udręką. Nie prosi o pieniądze. Z jej ust wydobywa się szept. Rozpaczliwa prośba dotykąca jej syna. Scena jest surowa, prawdziwa i zupełnie nie pasuje do świata blichtru, w którym żyje Lewandowski. Co sądzicie o tym, co do tej pory zobaczyliście? Jak byście się zachowali na jego miejscu?
W świecie, który nigdy się nie zatrzymuje, Robert robi coś nieoczekiwanego. Staje w miejscu. Zamiast standardowego gestu czy szybkiego oddalenia się, poświęca kobiecie swoją pełną uwagę. Słucha w milczeniu, podczas gdy ona opowiada swoją historię. Z daleka obiektywy paparazzi rejestrują tę dziwną, niezrozumiałą scenę. To nie jest typowe spotkanie z fanem, to początek tajemnicy, która wkrótce obiegnie świat. Chciałbym wam serdecznie podziękować, że jesteście z nami. Zostańcie do końca, bo najlepsze dopiero przed wami. Sceneria zmienia się na prywatną. W zaciszu swojego domu, z dala od ciekawskich oczu, Lewandowski jest zamyślony. Obraz zdesperowanej matki nie opuszcza jego myśli. Dzieli się historią ze swoją żoną, Anną. W ich rozmowie pojawia się dylemat, który zna każda osoba publiczna. Czy to prawda? Czy to pułapka? Próba oszustwa? W ich świecie zaufanie jest towarem luksusowym i niebezpiecznym. Długo nie trzeba czekać. Jeden z tabloidów publikuje niewyraźne zdjęcie ze spotkania pod jadowitym tytułem Mroczny sekret Lewandowskiego? Plotka zaczyna żyć własnym życiem, rozprzestrzeniając się w internecie jak pożar. Doradcy i prawnicy radzą jedno – dystans, nie angażować się, chronić markę, która jest warta miliony. Presja rośnie z każdą godziną. Jednak wbrew radom Lewandowski postanawia działać. Używa swoich zasobów nie po to, by przekazać datek, ale by odkryć prawdę. Jego zespół dyskretnie weryfikuje każdy szczegół opowieści matki. To, co odkrywają, jest wstrząsające.
Rzadka diagnoza medyczna, wyścig z czasem i rodzina na skraju załamania, walcząca o życie dziecka. Historia była prawdziwa.
Z prawdą w ręku Lewandowski podejmuje decyzję, ale jego pomoc nie ogranicza się do przelewu bankowego. Działa osobiście. Dochodzi do drugiego spotkania z matką, tym razem z dala od kamer, w miejscu, gdzie mogą spokojnie stworzyć plan. To już nie jest spotkanie gwiazdy z fanką, to sojusz dwojga ludzi walczących o wspólny cel. To, co dzieje się później, jest demonstracją prawdziwej siły. Lewandowski używa swoich wpływów na masową skalę. Aktywuje swoją fundację, mobilizuje kontakty w świecie biznesu i medycyny. Opowiada historię na własnych warunkach, przejmując kontrolę nad narracją. Zmienia toksyczną plotkę w potężną kampanię uświadamiającą, która porusza serca ludzi na całym świecie. Odpowiedź jest przytłaczająca. Kampania dociera do milionów, a fala wsparcia przechodzi najśmielsze oczekiwania. Widzimy bezpośredni rezultat tej postawy. Leczenie dla dziecka staje się możliwe. Media, które jeszcze niedawno spekulowały i szukały sensacji, teraz z podziwem oklaskują jego człowieczeństwo. Historia zatoczyła koło. W ostatniej scenie widzimy Roberta w chwili refleksji. Ten intensywny epizod z Barcelony łączy się w jego myślach z jego własnymi, skromnymi początkami w Warszawie. To przypomnienie, że bez względu na zdobytą sławę i fortunę, najważniejsze są wartości, które wyniósł z domu. Historia kończy się nie na piłkarzu, ale na człowieku, na cichej postawie, która okazała się głośniejsza niż jakikolwiek okrzyk na stadionie.